Moi drodzy, do sieci wyciekł gameplay ze skasowanego Call of Duty Future Warfare, Future, moi drodzy, przyszłość. Jak pan Wincenty pisze na łamach gram.pl, do sieci wyciekł gameplay ze skasowanej gry Neversoft, która podobno była nazwana Call of Duty Future Warfare i była osadzona w kosmosie. <laughs> Dobrze, że to nie wyszło. Zaraz powiem wam dlaczego. Jak podaje serwis Insider Gaming, zupełnie bez ostrzeżenia, do sieci wyciekły fragmenty rozgrywki ze skasowanego projektu studia Neversoft, który miał funkcjonować pod nazwą Call of Duty Future Warfare. Dwuminutowy klip z kampanii fabularnej oraz krótki fragment zabawy w trybie wieloosobowym pokazują, co mogło być ponad 10 lat temu, ale ostatecznie nigdy nie ujrzało światła dziennego. Moi drodzy, szerzej znane jako projekt NX1, Call of Duty w kosmosie miało zabrać nas do bardzo futurystycznej wersji strzelanki. Oba nagrania pochodzą z 2011 roku, więc prawdopodobnie produkcja z 2012 lub 2013 roku mogła być właśnie skasowanym dziełem Neversoftu. Ostatecznie gra została skasowana, a deweloperzy zostali oddelegowani do pracy nad odsłoną koda w latach 11 do 14, aby ostatecznie zespół został połączony z Infinity Ward. I to jest, moi drodzy, też informacja, o której ja już wtedy, jak gdzieś tam słyszałem dawno temu, natomiast to jest tak, że wychodził Modern Warfare, czyli nowoczesne, wiecie, pole bitwy, nowoczesne techniki. To już wtedy z kontrowersją się spotkało. Na przykład ja, zagorzały fan Call of Duty z serii długowojennej, nie do końca się odnajdywałem w Modern Warfare, ale uważam, że pierwsze odsłony, nie wiem, jedynka, dwójka Modern Warfare'a mi się podobały. Jednakże dla mnie już to była trochę inna gra. No szczerze, to była w sumie całkowicie inna gra i ja na nią nie patrzyłem już jak na koda. Ja ją trochę traktowałem tak, jakby to była całkowicie inna gra. I tak też do tego podchodziłem, nie? Natomiast Modern Warfare'y były całkiem ok, natomiast tutaj już były wtedy, nie wiem, czy pamiętacie, była gra Infinity Warfare? Czekaj, jak ona się nazywała? Ta, co już odwalili totalnie, gdy wychodził Battlefield, który rozkochał widzów, graczy, a oni odwalili tego z tymi statkami kosmicznymi. Że tam, no, nie, to już nie był Call of Duty, to już było jakieś Halo praktycznie, to co oni odwalili, nie? No, ale moi drodzy, Advanced Warfare chyba, tak? Advanced Warfare? Nie, poczekaj. To chyba to było, nie? <laughs> No, słuchajcie, no to jest... No, wiecie, o co mi chodzi, nie? Science fiction. Dobra, zobaczmy teraz, jak wygląda.
Build z 2011. Starfield. No ale wygląda to jak typowe Call of Duty, tak? Sceny hollywoodzkie, wybuchy, amerykańskie kino. Dużo się dzieje, nie? W krótkim czasie. Dynamicznie musi być.
Internal pressure complete. Please proceed forward.
Wygląda gorzej niż Fallout 4. No może dlatego, że ta gra ma... Ten build ma 13 lat.
Cieszę się, że jesteście.
Okej. Multiplayer jak wyglądał. Typowe Call of Duty, no. Na tym samym silniku chyba od lat robione. Ten sam system.
Cieszę się, że jesteście.
ADAM81 Pyl jest szefem od 36 miesięcy, cze.
Dziękuję bardzo, Adam. To jest, pamiętajcie, słaba jakość, bo na Twitterze to są pliki, nie? Jeden z deweloperów, Brian Bright, wyjaśnił, że misja na Księżycu, którą możemy zobaczyć w jednym z materiałów, tak naprawdę polegała na tym, że zespół uczył się wówczas silnika. Eksperymentowano wówczas z takimi funkcjami jak niska grawitacja. Niestety Future Warfare nigdy nie miało szansy powstać. Ej, ale to jest niesamowite, patrz, to tu Po tym to wyglądało jak skończona gra, dopracowana wręcz. Przecież to tutaj wygląda jak już... No to jest jakby już dopracowane, że to już gotowe do wyjścia jest, nie? No nic, taka ciekawostka, moi drodzy. Czyli kosmiczne Call of Duty. I teraz powinienem, moi drodzy, zadać pytanie wam. Które Call of Duty było ostatnim dobrym? Albo, no wiadomo, moje zdanie znacie, no się nie zmienia od lat, jest dosyć boomerskie, ale ja myślę, że wy Modern Warfare jakieś wskażecie, nie? Czy Black Opsy. Natomiast jestem ciekaw waszej opinii i które uważacie, że no mimo wszystko jest okej. Natomiast no widać o tym, że firma, która to robi, gdzieś tam po latach, po różnych roszadach, także fuzjach, przechodzeniu jednej firmy, łączenia się z drugimi, widać, że inaczej wyglądają te gry i są robione, no tak jak się robi już od lat gry. Nie? W taki sposób, żeby były często nowe serie, żeby były zarabiające dużo i tak dalej. No, ale ja wam powiem tak, bo jako wielki przeciwnik wsadzania wszystkich gier w kosmos, dosłownie i w przenośni, to z jednej strony się cieszyłem, ale z drugiej strony czuję niedosyt, że szkoda, że nie wyszło to. I ja jestem ciekaw teraz, tego się nie dowiemy, czy ta gra, gdyby była skończona i wyszła, czy byłaby to gra, o której po 13 latach mówimy, no gdyby wyszła 13 lat temu, że to było najgorsze Call of Duty, czy to było jedno z ciekawszych, bo właśnie było inne. Tu paradoksalnie mogłoby być, że byłoby ciekawe, bo tu, wiecie, to jest ważne, że dopóki rzeczy były bardzo przyziemne, czyli była druga wojna bądź nowoczesna wojna, to jest nasze, to jest przyziemne, to jest symulator takiego w miarę prawdziwego wojska czy konfliktu, to jest znane nam i takie namacalne, bo my z tym możemy się zetknąć, to się, wiesz, prawdziwe czołgi, prawdziwe bronie i tak dalej. W momencie, gdy wrzucasz tą grę w coś praktycznie nieprawdopodobnego, czyli po prostu w kosmos, w science fiction wręcz, no bo tam po prostu ludzie se w kosmosie strzelają, no. To jest po prostu całkowicie coś innego. Ale najgorsze moim zdaniem były te takie miksy, te pomiędzy, że oni normalnych żołnierzy ubierali w takie stroje trochę Halo i wdupiali jeszcze nie stricte w kosmos, ale że już coś na statku jakimś, że już na ziemię lądują statkami kosmicznymi, wiecie, takie to pomiędzy jest najgorsze, no bo albo jesteś tu stricte skupiony na takiej prawdziwej przedstawieniu, takiej prawdziwej symulacji, to co tu się dzieje, jest wierne na przykład jakimś oryginałom, albo jest totalnie odklejone, czyli takie science fiction, takie no future, nie? Więc no mogło być to ciekawe, szczerze, to mogło być ciekawe nawet. Szkoda, że w całości tego nie zobaczymy. No nic, takie to Call of Duty jest. Battlefield poszedł w futurystykę i trochę nie podeszło odbiorcom. Bardzo ważne jest mieć odpowiednie osoby na stanowiskach, które kontrolują zadowolenie bądź niezadowolenie, żeby reagowali. A jak ci się podoba kierunek Black Opsa? Ja w te gry to pograłem może kampanię, wiesz? Ja Już nie pamiętam tych niektórych serii. Ja bym musiał na YouTubie sobie pooglądać filmy i bym powiedział, o, a, o, to ja wiem, co to jest. Ja po nazwach nie wiem, co było w tej kampanii. Na przykład w Black Opsie teraz nie kojarzę. Muszę zobaczyć na filmikach, wiesz? Jest tak dużo tych kodów wyszło i ogólnie innych gier, które miały też tryby fabularne, że mi się to kiełbasi bardzo. Ja na przykład Modern Warfare'ów 1, 2, 3 totalnie nie rozpoznaję, co w której było. Kojarzę sceny, na przykład taka scena na koniec, że rzucasz nożem po takim, jak pontonem dopłynąłeś, takim nożem rzucasz i to była taka ikoniczna scena, nie? To to kojarzę, ale nie wiem, z którego to, z jedynki, z dwójki było? <laughs> Remember no Russians. <laughs> To było, czekaj, MW2. A, to było to, nie? Ta, to było to. O, Jezu, to była dobra scena, no. A to jest remaster w ogóle. Pokaż chwilę. Nie, no to jest to scena chyba.
You understand.
Ta, to jest to. Dobra. Chyba ta? On mu ją odkopnie, nie? Tą broń chyba. Ta. Oni się będą bić teraz w tle. No, to dobrze to zapamiętałem, dobra. Ale k***a, widzicie, no, tak... Ktoś, kto pracuje przy tych grach, to tak jakby filmy w Hollywoodzie robił, nie? To są takie sceny właśnie. To są normalne, wiecie, reżyserowane rzeczy. O, to. To jest to właśnie, ta scena. Z tym nożem. Kurwa, to jest masakra, nie? Jak ja w to kiedyś grałem, to ta scena mnie fest bolała, nie? I on tak złapie za te ostrze. <laughs> Haha, dokładnie tak. Ale to jest takiej... Ta scena to jest taki samograj, ale taki satysfakcjonujący. Tak nie wolno, bo się wykrwawi. Nie no, Rawciowski, to wiemy, nie? Ale tu chodzi o samo pokazanie tej sceny.
A!
So.
Ej! Oni Soapa zajęli w ostatnim kodzie, nie? Kojarzę dobrze?
It'll hold for now. Come on, get up.
No. Dzięki za spoiler.
I thought I told
Dzięki za spoiler gry, co... <laughs> Ej, a wiecie, że Wiedźmin to ruchał dużo, dużo bab, ale nie miał żadną dziecka?
you this was a one-way trip.
<laughs> A?
Looks like it still is. They'll be looking for us, you know.
Dokładnie.